Szczerze mówiąc, nie planowałem nagrywać materiału o aktach Dresdena tak szybko, natomiast gdzieś tak miesiąc temu, może troszkę więcej, obejrzałem pewien film, który sprawił, że no, zmieniłem zdanie. To jest film o konia w sieci, który nazywa się piętnaście książek, które wyniósłbym z Empiku i w tym filmie jest pewien fragment, który teraz wam puszczę.
Książkę tego autora już od niepamiętnych czasów mam na liście. To już jest któryś tom, nie wiem czy nie siedemnasty, dziewiętnasty, najnowszy, ale chyba nie trzeba znać pierwszego. Powiedzcie, Jima Butchera, czytaliście tę serię? Front burzowy ciężko już dostępny, ale jeżeli każdy tom jest nową historią, to zacznę sobie od tej, bo często jest tak, że wieczorami mam ochotę na taką dobrą fantastykę rozrywkową i głęboko wierzę, że to może być to, więc wrzucam do koszyka.
I ja mam szczerą nadzieję, że to, co pan Marcin w tym filmie mówi, to jest pewnego rodzaju kreacja na potrzebę takiego materiału, a nie taka szczera chęć rozpoczęcia serii od, no, od tomu szesnastego, czyli jakby nie było dość późnego momentu w tym cyklu. Tym bardziej, że Peace Talks, Rozmowy pokojowe, jest dość specyficzną książką, to znaczy to jest tak naprawdę połowa książki, bo pierwotnie ten tom i kolejny, który w Polsce się jeszcze nie ukazał, czyli Battleground, to miała być jedna książka, ale wydaje mi się, że z inicjatywy wydawnictwa anglojęzycznego ta książka została podzielona na dwa tomy właśnie. Z tego co kojarzę, Battleground ma w Polsce wyjść w przyszłym roku, więc ten film może nie będzie odpowiedzią, bo pan Marcin w tym filmie w pewnym momencie pyta się widzów, czy trzeba znać pierwsze tomy, żeby w ten cykl wejść, ale wydaje mi się, że jeżeli jakimś cudem by pan Marcin na ten film trafił, to znalazłby tutaj pewne informacje, które mogłyby mu się przydać. Więc pogadamy sobie dzisiaj o aktach Dresdena, czyli o jednej z moich ulubionych serii fantasy. Wydaje mi się, że w tym moim drugim filmie, który był moją listą top dziesięć serii fantasy, Dresden był na piątym miejscu, czyli chociażby wyżej niż Cosmere. I ja to podtrzymuję, to znaczy nie uważam, że obiektywnie to jest lepsza seria niż Cosmere. Cosmere to jest bardziej uniwersum, tak zbiorczo sobie tam to wziąłem. Ale ciężko mi w tym momencie wymyślić sobie serię, która dała mi więcej czystej frajdy z czytania niż właśnie Akta Dresdena, więc pogadam sobie tutaj dzisiaj o tym, co to jest za seria, z czym to się je, czego się spodziewać i jaki poziom prezentują kolejne tomy i wydaje mi się, że na końcu zrobię tier listę wszystkich tomów, które przeczytałem, czyli no wszystkich tomów, które wyszły po polsku. Nie przedłużajmy i zaczynajmy. Cześć, ja jestem Tomek, a to będzie materiał o aktach Dresdena. Zacznijmy sobie od absolutnych podstaw, bo tak by wypadało. Akta Dresdena jest to seria pisana przez Jima Butchera, która na rynku funkcjonuje od roku dwutysięcznego aż do dzisiaj. Jest to urban fantasy opowiadające, no cóż, o Harrym Dresdenie, czyli o facecie, który rozpoczyna w dość klasycznym miejscu, jeżeli chodzi o tego typu historię, bo jest to po pierwsze detektyw, a po drugie mag, który ma własne biuro, do którego zgłaszają się osoby mające no, problemy o podłożu paranormalnym.
Jak pewnie możecie się domyślić, to nie jest tak, że te osoby mają jakieś problemy psychiczne, no bo świat Dresdena, akcja tej serii dzieje się w głównej mierze w Chicago, jest wypełniona masą nadnaturalnych stworzeń wampirów, wilkołaków, elfów, duchów, półwampirów, ogrów. No, wydaje mi się, że jeżeli pomyślelibyście sobie o jakiejś takiej właśnie fantastycznej istocie, to jest bardzo duża szansa, że w aktach Dresdena ta istota jest. Jest też trochę tak, jak powiedział właśnie Okoń w sieci, to znaczy de facto każdy tom jest pojedynczą historią, to znaczy kiedy jakaś sprawa w danej książce się zaczyna, to ona też w tej książce się kończy. Natomiast oczywiście no nie można zaczynać serii od tomu szesnastego, ani od piątego, ani od ósmego, bo pewne wątki ciągną się przez wiele tomów. Relacje Dresdena z różnymi postaciami się zmieniają, relacje romantyczne, przyjacielskie, relacje na, na zasadzie mistrz-uczeń i obraz świata też się zmienia, bo w świecie Dresdena mamy sporo organizacji, mamy dwory elfie, wampirze, mamy stowarzyszenia magów i oczywiście tę całą masę stworzeń, która sobie funkcjonuje w tym dość nietypowym ekosystemie. Wydaje mi się, że też warto poruszyć temat, który czasami wypływa, jeżeli chodzi o tę serię, czyli to, czy Akta Dresdena to jest cykl zamknięty. I ja rozumiem, skąd to pytanie się bierze, to znaczy po pierwsze, gdybym zobaczył serię, która ma tych tomów siedemnaście, to bym był lekko przerażony, natomiast zaraz przejdę do tego, dlaczego nie powinniście być przerażeni. No a po drugie, gdybym zobaczył, że ostatni tom wydany do tej pory nazywa się Battleground, to też chyba pomyślałbym o czymś takim bardzo definitywnym, faktycznie zamykającym ten cykl. Natomiast nie, Akta Dresdena to nie jest cykl zamknięty. Jak już wspomniałem, na razie mamy siedemnaście powieści, znamy tytuły dwóch kolejnych tomów, które się ukażą. Tom osiemnasty ma nazywać się twelve Months, czyli dwanaście miesięcy, natomiast tom dziewiętnasty Mirror Mirror, czyli zakładam, że w Polsce to zostanie wydane jako Lustereczko, Lustereczko. Teraz bardzo szybko podam tytuły kolejnych powieści w kolejności, gdyby ktoś tego potrzebował. Front burzowy, Pełnia księżyca, Śmiertelna groźba, Rycerz lata, Śmiertelne maski, Krwawe rytuały, Martwy rewir, Dowody winy, Biała noc, Drobna przysługa, Zdrajca, Zmiany, Opowieść o duchach, Zimne dni, Gra pozorów, Rozmowy pokojowe i właśnie tom siedemnasty Battleground. Natomiast te dwa kolejne tomy, których tytuły już znamy, to nie będzie koniec Dresdena, dlatego że Jim Butcher otwarcie mówi o tym, że tak zwanych case books, czyli książek, w których Dresden rozwiązuje jakąś sprawę, jakiś problem, bo chciałbym też wspomnieć, że od pewnego momentu to nie jest tak, że każda kolejna książka to jest powieść detektywistyczna, one trochę jednak ewoluują.
Natomiast tych tak zwanych casebooks ma być dwadzieścia dwa, po czym nastąpi coś, co autor określa jako Big Apocalyptic Trilogy, czyli zakładam, że no trzy grube książki stanowiące jedną historię, które podsumują ten cykl, będą taką klamrą i go zamkną oczywiście. Natomiast literacko to nie jest wszystko, co w świecie Dresdena się ukazało, dlatego że mamy dwa zbiory opowiadań, oba w Polsce niewydane. Pierwszy nazywa się Side Jobs, a drugi Briefcases. A ponadto mamy no też sporo komiksów. Zarówno tych opowiadań, jak i komiksów nie czytałem, więc tutaj bardziej wypowiedzieć się nie mogę. No więc czego możecie się po Dresdenie spodziewać? Po pierwsze tego, że są to książki lekkie. I nawet nie chodzi do końca o ich treść. Zwykle treść też jest dosyć, może nie lekka, bo tam mimo wszystko czasami trafiają się poważniejsze momenty. Natomiast mamy tutaj pierwszoosobową narrację i siedzimy w głowie Harry'ego Dresdena. Harry jest dość no, zabawnym człowiekiem. Lubi sobie rzucać swoje kiczowate żarciki, często nawiązuje do popkultury, do różnych książek, do seriali, do Gwiezdnych Wojen dość często nawiązuje. Ale styl Jima Butchera jest straszliwie lekki. To są takie książki, gdzie nawet nie, że je się pochłania, je się wsysa. Ja kiedy pierwszy raz czytałem Akt Dresdena, to było chyba dwa lata temu w wakacje, to przez te dwa miesiące przeczytałem dwanaście tomów. Nie, przepraszam, trzynaście, bo skończyłem na opowieści o duchach. To też nie są długie książki specjalnie. Czcionka jest dość duża, sporo rozdziałów, więc czyta się to szybko i też tempo nie jest specjalnie powolne. To są książki wypełnione akcją, jest naprawdę sporo dynamicznych sekwencji i wydaje mi się, że też pomaga ta no taka połowicznie odcinkowa formuła, czyli to, że mimo wszystko każda książka to jest osobna historia i tak jak powiedziałem, przewijają się jakieś motywy, które trwają kilka, kilkanaście książek, ale to równocześnie sprawia, że raczej nie będziecie czuli potrzeby, chyba że się bardzo wciągniecie, co nie jest specjalnie trudne, nie będziecie odczuwać takiej palącej potrzeby czytania kolejnych tomów, to znaczy może dojść do sytuacji, gdzie stwierdzicie, ok, tę historię mam za sobą, robię sobie przerwę i za, nie wiem, parę tygodni wrócę sobie z kolejną historią w tym świecie. Dresden rzadko kończy się cliffhangerami. Jedyny tom, który kończy się takim naprawdę potężnym cliffhangerem, tom, który jest, który miał być pierwotnie zamkniętą całością, to są Zmiany. Zmiany, jak już chyba powiedziałem, kiedyś już chyba powiedziałem, mają takie zakończenie, gdzie nie wyobrażam sobie osoby, która nie sięgnęłaby od razu po kolejny tom po skończeniu tego. Po drugie, postaci. Jim Butcher jest fantastyczny, jeżeli chodzi o kreowanie postaci, bo one też bardzo często zaczynają w dość prostych miejscach. Już wspomniałem, Harry Dresden to jest facet, który jest śmieszkiem, który często jest spłukany, no i który jest magiem, prywatnym detektywem. Ma on przyjaciółkę, która jest policjantką i ona jest taką dość poważną, twardo stąpającą po ziemi babką. Ma kumpla, który jest takim bardzo honorowym. Boże, nazywała się jakoś ta funkcja, ale mi wypadło z głowy. Chodzi o to, że no, ta postać również walczy z różnymi nadnaturalnymi istotami.
I jest on tym typem, no cholernie dobrego człowieka, takiego trochę starszego brata i ma żonę, e, która bardzo <laughs> nie lubi Dresdena, bo uważa, że on jest kompletnie nieodpowiedzialny i stanowi zagrożenie, co jest zresztą prawdą. I masa tych postaci zaczyna w prostym miejscu i ich ewolucja jest bardzo powolna. To znaczy, czytając kolejne tomy może od razu tego nie zauważycie, ale jak sobie porównacie Dresdena z tomu pierwszego i Dresdena z tomu, nie wiem, piętnastego, to wow, jaki on ludzki progres zaliczył. To ciągle jest ten no, trochę niepoważny człowiek, ale no wyraźnie starszy, też przerwy między kolejnymi tomami to jest mniej więcej jeden rok w świecie Dresdena. I ma tak straszliwie ludzkie potrzeby i tak straszliwie ludzkie pragnienia. Bo wiecie, Dresden to nie jest generalnie facet, który jest jakoś bardzo opętany wizją po prostu naprawienia świata. Dresden to jest facet, który ma problemy finansowe. On bardziej myśli o tym, jak tutaj zarobić na rachunki. Myśli o tym, żeby jego ledwo jeżdżący garbus się nie rozklekotał do końca. Myśli o swoich bliskich, o swoim e, zwierzaku i też wspomnę, że zwierzak z tej serii to jest najlepszy zwierzęcy towarzysz w jakiejkolwiek serii fantasy. Nie ma lepszego stworzenia. Myszek jest no perfekcyjny. Gdyby były jakieś nagrody za pisanie zwierzęcych postaci w książkach, to dałbym wszystkie Butcherowi, bo, bo jest cudowny. Ale postaci drugoplanowe również są fantastyczni. Antagoniści są bardzo dobrzy. Mamy tu na przykład antagonistę, który, która jest taką trochę królową śniegu. Mamy antagonistę, który nawiązuje z Dresdenem relację trochę na zasadzie, mm, tutaj użyję porównania, które gdzieś mi się rzuciło w oczy i jest moim zdaniem bardzo trafne. To jest trochę jak z Supermanem i Lexem Luthorem, to znaczy zwykle się nienawidzą, ale czasami jest tak, że muszą działać razem. I tutaj też jest coś bardzo podobnego. Mamy na przykład postać, która jest no, takim comic reliefem trochę. To jest czaszka żywa, która nazywa się Bob i która jest seksoholikiem. I co dziwne, ten żart mi się nie znudził. To znaczy, jakby ktoś mi tak powiedział na sucho, że w tych tomach jest latająca żywa czaszka, która myśli jedynie o kobietach, to pomyślałbym, że znudziłoby mi się to, ten żart by mi się znudził po dwóch, trzech tomach, a tutaj działa. No i też Bob jest drugą najlepszą czaszką w historii fantasy, zaraz za tą czaszką.
Ej, szefie! Dobrze się czujesz? Udajesz martwego, czy chcesz wpędzić grabarzy w ślepaki? Myślałem, że jesteś stuprocentowym truposzem. Wiesz co? Powinniśmy dołączyć do drużyny kilka zombic.
Ktoś z was mógłby pewnie zapytać, no okej, ale skoro tenże świat jest wypełniony całą masą dziwnych stworzeń, to jak to jest, że nikt się nie orientuje? E, to jest wytłumaczone w dość prosty sposób, aczkolwiek ja to kupuję, to znaczy ludzie lubią sobie normalizować to, co widzą. Kiedy widzą coś, co wydaje się nieprawdopodobne, to szukają zupełnie racjonalnego wytłumaczenia na to. Natomiast kiedy no jest już coś, co ciężko sobie znormalizować i jakaś fantastyczna istota naprawdę rozrabia, no to mamy w tym świecie specjalne ugrupowanie, specjalną organizację magów, która sobie radzi właśnie z takimi delikwentami. Na czele tejże organizacji stoi Merlin, aczkolwiek nie ten Merlin od Artura. On był pierwszym, który stał na, na czele właśnie Białej Rady, natomiast obecnie jest to coś w rodzaju, powiedzmy, dziedziczonego tytułu przez kolejnych osobników, które stoją na czele.
I być może, jeżeli ktoś z Was na przykład przeczytał pierwsze, nie wiem, dwa, trzy tomy, no to zastanawia się, okej, ale o czym ty <laughs> mówisz? Gdzie to wszystko jest? I to jest warte wspomnienia, bo Dresden zaczyna się bardzo, bardzo kameralnie. Pierwsze dwa tomy szczególnie. Pierwsze dwa tomy, z tego co kojarzę, to są w ogóle książki, które Dresden pisał na studiach. Na pewno pierwszy tom jest właśnie czymś takim. I one są naprawdę bardzo prostymi historiami. W pierwszej mamy, powiedzmy, wampiry, aczkolwiek też nie do końca, bo zresztą nie będę spoilerował. W drugiej mamy wilkołaki. Natomiast czasami w ramach jakiejś serii jest tak, że na przykład musicie przeczytać ileś tomów, żeby dojść do tomu, który jest w miarę reprezentatywny. I zauważyłem, że w przypadku Akty Dresdena dużo osób ma różne patrzenie, <laughs> od którego momentu zaczyna się no, ten właściwy cykl. Niektóre osoby mówią, że od czwartego, niektóre, że od piątego, niektóre, że od siódmego. Dla mnie Dresden zaczyna się od tomu trzeciego, który jest bardzo dobry i poziom jest całkiem równy, to znaczy zdarzają się słabsze tomy, o czym będzie więcej, kiedy zrobimy sobie ten tier ranking, ale to raczej nie jest w przypadku tej serii tak, że wiecie, będą dwa tomy dobre, nagle trafi się jeden bardzo słaby, jeden przeciętny i dwa tomy wybitne. Tutaj poziom raczej jest ten minimalny, przynajmniej no utrzymany. Jeżeli chodzi o elementy świata, to one są konsekwentnie dodawane. To nie jest tak, że wiecie, po prostu mamy Harry'ego, który siedzi w swoim biurze i w każdej książce pojawia się nowa istota nadnaturalna w tym świecie, którą trzeba powstrzymać albo z którą trzeba się dogadać. Ten świat jest duży, nie jest ogromny, to nie jest, wiecie, koło czasu, to nie jest Malazan, ale jest tutaj dużo elementów, dużo frakcji, co jest podane w bardzo przystępny sposób. To nie jest tak, że to przytłacza i odciąga uwagę od jednak rozrywkowej natury tych książek. Um, Taka rzecz, która jest dość umowna, znaczy umowna, jest dość prosta, to jest system magiczny, który działa na takiej, no wiecie, poter-, potterowskiej zasadzie, że o, magiczne słowo, magiczny efekt. Nie jest to nic specjalnie złożonego, aczkolwiek, tak jak mówię, w ramach tak mocno rozrywkowej serii, no wydaje mi się to idealnym rozwiązaniem, bo gdyby tutaj był jakiś, wiecie, wielki, skomplikowany system magiczny, no dla mnie to by nie pasowało. Wspomnę też, że no to są książki raczej dla, no może nie jakoś, wiecie, bardzo dorosłych osób, ale to nie są książki kierowane dla osób powiedzmy dziesięć dwanaście. Są czasami przekleństwa, seks, używki. To jest, wiecie, trochę jak z, no nie wiem, z G T A. Niby od osiemnastu, niby ma te wszystkie rzeczy, a i tak większość z nas grała w te gry, kiedy miała, nie wiem, dwanaście trzynaście lat. Trochę tak jest z Dresdenem. Jeżeli chodzi o problemy tej serii, no to to nie jest tak, że wszystkie postaci są idealne. Niektóre potrzebują czasu, żeby się rozkręcić. W pierwszych tomach dużą ilość osób irytuje Susan i nie mogę też powiedzieć, żebym był jakimś ogromnym fanem tej postaci. Wydaje mi się, że ona i druga postać kobieca, która pojawia się trochę później, to są moje najmniej lubiane postaci w całej serii. Aczkolwiek mając w perspektywie na przykład to, co dzieje się z niektórymi z tych postaci w kolejnych tomach, no Butcher umie naprawić niektóre postaci, które mogą budzić mieszane odczucia. Pojawiają się też komentarze, że Dresden jest seksistowski. I To jest bardzo brzydkie słowo i takie bardzo mocne i stygmatyzujące. Nie poszedłbym aż tak daleko. Natomiast no definitywnie jest tutaj dużo sytuacji, gdzie, jako że no, jak już mówiłem, pierwszoosobowa narracja, siedzimy w głowie Dresdena, no i widzimy jakąś atrakcyjną kobietę, a no wiecie, w tym świecie mamy na przykład wampiry, czy jakieś inne nadnaturalne byty, które no są piękne. I Dresden no ma czasami takie, wiecie, bardzo stereotypowo męskie odruchy. Aczkolwiek wydaje mi się, że najbardziej widoczne jest to na samym początku. Jak już wspomniałem, no Dresden dorasta. I jest to proces powolny, ale konsekwentny. Więc jeżeli irytuje was to w na przykład pierwszym tomie, to być może mniej irytować was to będzie, nie wiem, w tomie ósmym czy dziewiątym. Jak już wspomniałem, jeżeli kogoś boli czy odstrasza długość tej serii, to nie bójcie się, tempo jest bardzo szybkie, te książki pożera się błyskawicznie. Jestem sobie w stanie wyobrazić sytuację, gdzie weźmiecie jakiś jeden tom, usiądziecie sobie, nie wiem, na ogródku czy na balkonie, posiedzicie parę godzin, będziecie się bawić świetnie i zdecydujecie, znaczy zdecydujecie, zorientujecie się, że o, dwie trzecie książki przeczytałem, ale to zleciało. Także wiecie, to nie jest koło czasu, które ma tych tomów, no piętnaście licząc prequel. Żeby przeczytać koło czasu naprawdę potrzeba, no myślę, że miesięcy. Dresdena, jeżeli się uprzecie, jeżeli was to wciągnie, to możecie przeczytać, nie wiem, w trzy cztery tygodnie wszystko i nie czuć się zmęczonym tym, co się przyswoiło. Więc jeżeli lubicie urban fantasy, to jest to seria dla was. Tutaj nawet nie ma co gadać. Czytajcie Dresdena. Jeżeli lubicie dobrze napisane postaci z powolnym, ale konsekwentnym rozwojem, lubicie książki, które są dynamiczne, pełne akcji, lekkie w lekturze, to Dresden również jest dla was. W tej serii jest masa eskapizmu, masa rozrywki. To jest trochę jak oglądanie takiego, wiecie, przygodowo-rozrywkowego serialu, gdzie bawicie się dobrze, czujecie się zżyci z postaciami i czekacie na każdy kolejny odcinek, żeby przeżywać z nimi nowe przygody. I jakby to jest to, czego ja szukam w książkach. A Dresden, postaci wokół niego to jest jedna z moich ulubionych grup bohaterów, z którymi zżyłem się no, najmocniej. No i teraz tier ranking, dość szybki, nie będę się tu jakoś bardzo rozwodził, bo nie będę spoilerował. Ponownie S to są te najlepsze książki, D to są te książki najsłabsze. No i zaczynamy od Frontu Burzowego, od tomu pierwszego. Książka, która, jak wspomniałem, jest bardzo prosta i jest jedną ze słabszych, nie będę ukrywał, natomiast równocześnie, kiedy macie za sobą już kilkanaście książek, to rodzi się w was ogromny sentyment do tej książki szczególnie. Nie dam jej w D, powiem od razu, że w D będzie tylko jedna książka. To jest książka, która wyląduje w C, podobnie jak Pełnia Księżyca, która pierwotnie podobała mi się bardziej niż Front Burzowy, natomiast po tych już latach przyznam, że pamiętam ją o wiele słabiej niż pierwszy tom. To jest książka na bardzo zbliżonym poziomie, moim zdaniem, więc tutaj ponownie wyląduje ona w C, natomiast poniżej Frontu Burzowego.
Dalej, Śmiertelna Groźba to jest ten moment, kiedy dla mnie Dresden zaczyna być bardzo dobry, to jest spokojne A. To jest ten moment, kiedy świat robi się dużo większy, może nie jakoś, wiecie, pięć razy większy, ale jednak pojawia się tutaj sporo postaci, które będą istotne później. Rzeczy, które w tym tomie dzieją się z wampirami, są świetne. Scena na tym, to był bal, na tej imprezie, powiedzmy wampirzej, to też jest absolutnie świetne. I bardzo podobała mi się końcówka, gdzie Butcher pokazuje, że to nie jest tak, że wiecie, będzie książka, rozwiązujemy sprawę i wszyscy mogą wrócić do stanu, w którym byli wcześniej nietknięci. Świetny tom, bawiłem się na nim bardzo dobrze. Dalej mamy Rycerza Lata, czyli pierwotnie to był mój delikatny zawód, bo przyznam, że do pewnego momentu nie byłem jakoś bardzo mocno zainteresowany Dworem Lata, Dworem Zimy. Z czasem, z czasem to się zmieniło, natomiast na początku szalony na tym punkcie nie byłem. Wydaje mi się, że zaraz po przeczytaniu ta książka wylądowałaby w C. Natomiast to nie jest książka na C, to jest książka, gdzie autor ciągle rozwija świat, wprowadza nowe postaci, wprowadza nowe ugrupowania, więc to jest takie, myślę, solidne B. To nie jest jeden z moich ulubionych tomów, ale też nie jest to jeden z tomów, które lubię najmniej. Śmiertelne Maski. Wydaje mi się, że z tych pierwszych pięciu tomów to jest najlepszy tom. Nie tak dobrze, żebym dał go do S, ale to jest ponownie spokojne A i szczyt A. Fantastyczna książka, fantastyczny antagonista, który jest takim antagonistą, który powraca. Podobają mi się relacje Dresdena z pewnymi rycerzami, nie mówiąc więcej. Jest tutaj też sporo bardzo dobrze napisanych, dynamicznych sekwencji akcji. Końcówka jest bardzo dobra. Fantastyczny tom, od początku do końca. Bardzo, bardzo solidna książka. No i Krwawe Rytuały. To jest moim zdaniem najsłabszy tom Dresdena. I to nie jest tak, że tutaj nie dzieją się ciekawe rzeczy, bo są dwie bardzo ważne rzeczy, czyli pewna rzecz, której fabularnie, która fabularnie bardzo wpływa na Harry'ego. No i też pojawia się tutaj pewna postać, którą ubóstwiam, więc te dwie rzeczy zdecydowanie na plus. Natomiast koniec końców nie jestem ogromnym fanem tej książki. Ona nie jest tragiczna, nie jest zła. Natomiast ta książka się w dużej mierze opiera na tym, że Harry Dresden zostanie wy-, zostaje wynajęty przez osobę, która pracuje no, w branży porno. Więc są tu dobre sceny, zdecydowanie. Ale koniec końców, tak czysto subiektywnie ten tom podobał mi się chyba najmniej ze wszystkich. I dalej mamy Martwy Rewir. To jest tom y, dla wielu najlepszy. Dla mnie jest wysoko, ale nie jest najlepszy. To dla mnie będzie szczyt A na razie. Wydaje mi się, że ta książka generalnie będzie na szczycie A. Jeżeli lubicie dinozaury, jeżeli lubicie Park Jurajski, to o rany będziecie się bawić podwójnie dobrze. I tutaj bardzo dużo rzeczy jest wprowadzonych po raz pierwszy. Postaci, tak jak na przykład Butters, ale nie ten z South Parku. To znaczy on nie jest wprowadzony w tej książce, ale tutaj ma no, większą rolę. I wydaje mi się, że jeżeli, jeżeli chodzi o rozrywkę, to to jest jedna z no, najbardziej dostarczających książek z całej serii. Końcowe sekwencje to jest po prostu czysta frajda. I są tu też, też pewne no, poważniejsze momenty, ale balans jest bardzo, bardzo dobrze utrzymany. Bardzo solidne A.
Dowody winy. Pierwsza niepopularna chyba opinia, to jest S. To jest jeden z moich ulubionych tomów i jest fantastyczny. Tutaj w ogóle koncept jest bardzo fajny, bo to jest historia, gdzie mm, jakieś zjawy i upiory z horrorów zaczynają ożywać i wychodzić z ekranów kin i to jest świetny koncept. I to jest też pierwszy tom, gdzie pewna postać kobieca zaczyna odgrywać większą rolę i to jest postać, którą uwielbiam. Dowody winy to jest frajda przez duże F, bez zastanowienia S. I Biała Noc. Biała Noc, czyli tom, który jest też dość polaryzujący. Raczej chyba więcej osób go nie lubi, natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o, wiecie, ten aspekt detektywistyczny Dresdena, to to może być najlepszy tom, jeżeli chodzi o zagadkę. I ja ciągle bardzo dobrze wspominam tę książkę, bo wydaje mi się, że tak, jeżeli chodzi o, wiecie, fabułę, to to jest chyba najlepszy tom Dresdena. Nie jest to książka tak dobra, żebym dał ją do A, ale to jest ponownie B i dam tę książkę nad Rycerzem Lata, Zdrajca, pomyłka, Zdrajca będzie za chwilę, Drobna Przysługa. I to jest chyba moja druga niepopularna opinia, bo ponownie dla wielu Drobna Przysługa to jest jeden z lepszych tomów i on był dla mnie dobry, końcówka była świetna, ale ponownie nie czuję jakoś, żebym ten tom specjalnie lubił. Dużo się tu dzieje, ale to nawet nie jest książka, którą dam na szczyt B. Dam ją do środka B za Białą Nocą. Natomiast Zdrajca S, ponownie genialny tom, świetne zakończenie, świetna historia, świetne, świetna współpraca, która zawiązuje się między dwoma postaciami, które no niespecjalnie się lubią. To jest jednocześnie tom bardzo rozrywkowy i który dostarcza dużo takich, wiecie, emocjonalnych bodźców. Jeden z moich absolutnie ulubionych, który poprzedza mój ulubiony tom. I myślę, że jakbyście zapytali, nie wiem, tysiąc fanów Dresdena o ich ulubiony tom, to z dziewięćset osiemdziesiąt by powiedziało, że Zmiany. Zmiany to jest najlepszy tom i ten tytuł to nie jest taki, wiecie, że, że clickbait, żebyście kupili. Tutaj naprawdę są zmiany duże. Chyba najlepsze zakończenie. W ogóle pierwsze dwa zdania tej książki to jest już moment, kiedy mi opadła szczęka. Jest zabawnie, jest momentami bardzo smutno, bardzo epicko, bardzo przykro. No i to zakończenie, o którym wspomniałem. Sama ostatnia strona. Jak po tym tomie nie podniesiecie opowieści o duchach, to będę pod wrażeniem, a opowieść o duchach to jest książka, która dała mi bardzo mieszane odczucia. To znaczy są fantastyczne momenty, bardzo emocjonalne w tej książce i to jest ten moment, kiedy zdałem sobie sprawę, Jezu, jak ja bardzo jestem związany z tymi postaciami, ale przyznam, że sama zagadka, z którą mierzy się Dresden, to nie jest coś, co jakoś bardzo mnie zaabsorbowało. Są w tej książce elementy, które dałbym w S, są elementy, które dałbym w C, więc powiedzmy, że spotkamy się w pośrodku i dam tę książkę do B, bo to jest dobry tom, ale moim zdaniem mógłby być o wiele, o wiele lepszy.
Zimne Dni. Chyba najdłuższy tom, jeżeli chodzi o całego Dresdena, ma prawie siedemset stron. I to jest ten moment, kiedy już, jeżeli chodzi o dwory zimy i lata, o te ala elfickie stworzenia, no to zdążyłem się już nawet nie tyle przyzwyczaić, co zdążyłem się zainteresować tym, co tam się dzieje. Nie wydaje mi się, że to, żeby to była książka na A, ale to jest taki naprawdę szczyt B, bo jest dużo ważnych momentów w tej książce. Wydaje mi się, że scena, którą najbardziej zapamiętałem, to jest spotkanie z Tomasem, pewnego bohatera, nie będę mówił tutaj nic więcej, pewnie, znaczy większość z was pewnie nie wie, kim jest Tomas w ogóle. I to było bardzo emocjonalne, natomiast całościowo nie jest to książka, która jakoś bardzo mi w głowie została, w przeciwieństwie do Gry Pozorów. I to jest kolejne S. To jest mój drugi ulubiony tom, bo tutaj Jim Butcher stwierdził, że napiszę se heist, napiszę se historię o napadzie. To jest tak epicka książka momentami, tak fantastycznie pomyślana. I to, co jest całkiem zabawne, to to, że mm, <laughs> pewni antagoniści powracają co pięć tomów, więc mamy ich w tomie piątym, dziesiątym i właśnie w tym. I tutaj działają fantastycznie. Gra Pozorów to jest książka, którą przeczytałem w jeden dzień. Tak się wciągnąłem i tak fantastycznie się bawiłem. Natomiast tom ostatni, w, wydany w Polsce, czyli Rozmowy pokojowe, kurde, czuć. Czuć trochę, że to jest pół książki, że to jest wstęp do czegoś większego i ciężko mi wstęp dać gdziekolwiek wyżej niż w C. Natomiast równocześnie wydaje mi się, że no, to jest książka lepsza niż Front Burzowy i lepsza niż Pełnia Księżyca. Nie mam pojęcia, jak wypada Battleground. Wydaje mi się, że większej ilości osób ona się bardzo podoba, więc gdyby ta książka była jednością z Battleground, to pewnie dałbym ją w A, ale no pół książki ciężko jest mi ocenić wyżej niż szczyt C, podobnie jak, nie wiem, Pył snów Stevena Eriksona też jest książką, która wydaje się wstępem do czegoś większego. I jeżeli chodzi o tier ranking i generalnie całego Dresdena, to to by było na tyle. Mam wrażenie, że, czy mam nadzieję, że wyczerpałem temat i bardzo Wam dziękuję. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!